Od teraz podróż przez granicę Polski z Niemcami i Litwą już nigdy nie będzie taka sama. siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmienia wszystko. siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Polska podjęła decyzję, która od razu wzbudziła silne emocje zarówno w kraju, jak i poza jego granicami. Od tego właśnie dnia na wybranych odcinkach granicy z Niemcami oraz Litwą ponownie zaczęły obowiązywać kontrole graniczne. Choć oficjalnie działania te mają charakter tymczasowy, ich wpływ na codzienność podróżnych oraz na sytuację polityczną i dyplomatyczną w Europie Środkowej już od pierwszych chwil był zauważalny. Rząd, tłumacząc ten krok, powołał się na narastającą falę migracyjną, zmieniającą się dynamicznie sytuację bezpieczeństwa w regionie oraz konieczność zareagowania na polityczne działania naszych sąsiadów, które zdaniem władz naruszały dotychczasowe porozumienia i zaufanie budowane przez lata w ramach strefy Schengen. Premier Donald Tusk, ogłaszając tę decyzję publicznie, mówił o niej w tonie zdecydowanym i bez wahania podkreślił, że nie chodzi tu o próbę izolacji kraju, lecz o reakcję wymuszoną przez sytuację, która zbyt długo była ignorowana. Jak zaznaczył, Polska nie mogła dłużej przymykać oczu na jednostronne decyzje podejmowane przez niemieckie władze, które rzutowały na współpracę transgraniczną oraz porządek w ruchu osób. W tle tych słów brzmiała silna nuta niezadowolenia, wynikającego z poczucia niesprawiedliwości oraz braku wzajemności, jakiej oczekiwano w ramach wspólnoty europejskiej. Kontrole graniczne, które od lipcowego poranka zaczęły obowiązywać, obejmują nie tylko główne przejścia graniczne, ale również obszary położone w bezpośrednim sąsiedztwie granicy. Służby, w tym Straż Graniczna, Policja oraz jednostki Wojska Polskiego, prowadzą działania w sposób punktowy, bez wprowadzania pełnego zamknięcia granic. Celem tych operacji nie jest utrudnienie życia zwykłym obywatelom, lecz wyłapywanie prób nielegalnego przekraczania granicy, identyfikacja osób przebywających w Polsce niezgodnie z prawem oraz przeciwdziałanie wszelkim formom przemytu ludzi i nielegalnych towarów. Funkcjonariusze sprawdzają dokumenty, prowadzą kontrolę pojazdów i monitorują ruch w strefach przygranicznych, jednak wszystko to odbywa się z zachowaniem płynności tam, gdzie jest to możliwe, aby nie paraliżować ruchu transgranicznego. Minister Tomasz Siemoniak zapewnił opinię publiczną, że wszystkie służby biorące udział w działaniach zostały odpowiednio przeszkolone i przygotowane. System kontroli ma być elastyczny, co oznacza, że decyzje o ich intensywności i lokalizacji będą podejmowane na bieżąco w oparciu o aktualne informacje wywiadowcze i analizy ryzyka. Nie chodzi o demonstrację siły, lecz o działanie proporcjonalne do zagrożeń, które, jak pokazują raporty, z tygodnia na tydzień się nasilają. Podstawą decyzji była między innymi zauważalna od początku roku tendencja wzrostu liczby osób próbujących nielegalnie przedostać się do Polski.
Coraz częściej były to zorganizowane grupy, które korzystały z luk w systemie kontroli, aby dostać się na teren Unii Europejskiej, traktując Polskę jako kraj tranzytowy lub docelowy. Dodatkowo narastało niezadowolenie w związku z działaniami strony niemieckiej, która odmawiała przyjmowania z powrotem migrantów, mimo że zgodnie z procedurą dublińską to Niemcy były zobowiązane do ich readmisji. Brak współpracy w tej kwestii budził poważne obawy o to, czy system wspólnego zarządzania granicami rzeczywiście jeszcze funkcjonuje. Choć działania polskich władz spotkały się z aprobatą części społeczeństwa i polityków, nie zabrakło również głosów krytyki. Niektóre ugrupowania opozycyjne wyrażały zaniepokojenie faktem, że decyzję tę podjęto dopiero teraz, choć sygnały o narastającym kryzysie były widoczne już od miesięcy. Z kolei środowiska bardziej liberalne obawiały się, że wzmożone kontrole mogą uderzyć w zwykłych obywateli, utrudniając codzienne funkcjonowanie mieszkańcom terenów przygranicznych i wpływając negatywnie na turystykę czy handel przygraniczny. Poza granicami Polski decyzja również nie przeszła bez echa. Kanclerz Niemiec Fryderyk Merz oficjalnie zaprzeczył, jakoby jego kraj łamał ustalenia dotyczące readmisji migrantów. Podkreślił, że wszystkie działania Berlina odbywają się zgodnie z unijnym prawem. Jednak niemieccy Zieloni uznali kontrole wprowadzone przez Polskę za działanie szkodliwe, twierdząc, że to atak na fundamenty wspólnoty europejskiej. Ich zdaniem takie posunięcia cofają Europę do czasów sprzed układu z Schengen i osłabiają solidarność między państwami członkowskimi. Dodatkowe kontrowersje wzbudził fakt, że o ile Niemcy zostali oficjalnie poinformowani o planowanych kontrolach, to Litwa, jak przyznał rzecznik tamtejszej Straży Granicznej Giedrius Miszutis, nie otrzymała takiej informacji przed ogłoszeniem decyzji przez stronę polską. To z kolei wywołało pewne napięcia dyplomatyczne, szczególnie że Litwini twierdzą, iż problem nielegalnej migracji dotyczy w ich przypadku jedynie zjawiska migracji wtórnej, czyli przemieszczania się cudzoziemców, którzy wcześniej już przebywali w innych krajach Unii. Zgodnie z obowiązującymi przepisami Unii Europejskiej, każde państwo członkowskie może w wyjątkowych sytuacjach przywrócić kontrole graniczne w obrębie strefy Schengen. Musi jednak przedtem poinformować Komisję Europejską, przedstawić uzasadnienie i zadbać o to, aby działania miały możliwie jak najmniejszy wpływ na obywateli. Rząd zapewnił, że wszystkie formalności zostały dopełnione i Bruksela została powiadomiona o zamiarach Warszawy. Jednak ewentualne przedłużanie obowiązywania kontroli będzie wymagało dodatkowych uzasadnień i będzie odbywać się pod baczną obserwacją instytucji unijnych. Choć oficjalnie nie podano jeszcze konkretnej daty zakończenia kontroli, w rozporządzeniu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji zawarto zapis, który umożliwia ich przedłużenie w zależności od rozwoju sytuacji.
Tymczasowość tej decyzji może więc okazać się względna, jeśli zagrożenia nie ustąpią. Władze apelują do wszystkich obywateli, aby zachowali cierpliwość i współpracowali z funkcjonariuszami prowadzącymi kontrolę. Wskazują, że działania te podejmowane są z myślą o bezpieczeństwie całego kraju i mają na celu ochronę porządku publicznego, który w obliczu nasilającej się presji migracyjnej stał się wartością wymagającą dodatkowej ochrony. Decyzja o przywróceniu kontroli granicznych z Niemcami i Litwą to nie tylko odpowiedź na konkretne zagrożenia, ale również sygnał, że Polska zamierza aktywnie dbać o swoje interesy na arenie międzynarodowej, nie godząc się na jednostronne działania sąsiadów, które mogą prowadzić do zachwiania delikatnej równowagi w regionie. To krok o dużym znaczeniu symbolicznym, który pokazuje, że w obliczu narastających wyzwań granice wciąż mają znaczenie, nie tylko jako linie na mapie, ale jako przestrzenie, gdzie bezpieczeństwo, prawo i solidarność muszą być stale pielęgnowane.